Za chwilę będzie eksplozja. Je, pragnienia wybuchnie bomba. Ło, wysadzi nas na całego. Je, pragniemy dziś tylko tego. Ło.
Kurde no, <laughs> siemano, jestem mister Łysy Jutube, jak mogliście zobaczyć, że było na samym początku moje intro, nowe intro, które robiłem sam, moje pierwsze takie intro dla mnie, bo to, no, miałem tam trzy intra, jedno było moje, y, jedno było moje intro, które do dupy było, więc... Drugie intro było dla Seby, a trzeci, czyli mister Seba dwieście sześćdziesiąt jeden, polecam go, jego kanał. Subskrybujcie go i komentujcie, łapkujcie. A ostatnie to jest teraz, co teraz zrobiłem, nie mogliście zobaczyć. To moim zdaniem jest naj-, jedno z lepszych, które ja zrobiłem. Mogę tam pozmieniać, na przykład tam, gdzie jest y, Łysy zaprasza i tak dalej. To mogę zmienić na Seba zaprasza, jakbyś chciał Seba. Oczywiście podobno on teraz, on teraz sobie robi nowe intro. Mm, na pewno będzie lepsze ode mnie. Więc dokładnie trzymajcie się, cześć, bye, na razie.